Cześć, tutaj Natalia z kanału Sami Zbudujemy. Nagrywam dzisiaj dla Was wideo o tym, jakie zmiany wprowadziliśmy w projekcie 758G1 lustrzane odbicie. Poproszę Damiana, żeby zrobił przebitki i pokazał w projekcie te rzeczy, które zmieniliśmy. Wiem, że za mną nie ma scenerii budowlanej, ale kolejny raz nagrywam po pracy. Damian był dzisiaj na działce, wykonywał odwierty, no oczywiście z panem geotechnikiem. Także na pewno na ten temat też kilka rzeczy udostępnimy. Przechodząc do konkretów, nasz projekt to jest 758G1, odbicie lustrzane. Będę korzystała ze ściągi, bo nie pamiętam wszystkich zmian, jakie zrobiliśmy, ale naprawdę było ich nam niewiele. Pierwszą rzeczą jest usunąć komin. My nie chcieliśmy kominka z uwagi na koszty. Uważam, że około 20 tysięcy to jest całkiem sporo. A poza tym raczej nie planujemy z tego kominka korzystać. To nie jest dla nas, ale no wiadomo, że każdy ma swoje gusta, a o gustach się nie dyskutuje. Drugą rzecz, no to usunąć ściankę w garażu. Nie wiem, czy kojarzycie, ale i tutaj proszę Damian, podlinkuj. W garażu są ścianki. Widziałam niejednokrotnie, że są one niepotrzebnie stawiane, trochę tak negatywną mają opinię, więc doszliśmy do wniosku, że tego nie będziemy mieć. Jak nam się życzy, wiecie, takie dzieci i te nasze graty, że tak powiem, będą przewalały na samochód, no to wtedy się zastanowimy, co z tym zrobić, ale na razie tych ścian nie będzie. Co więcej, garaż będzie dwustanowiskowy, no bo każdy z nas podjęliśmy decyzję, że potrzebuje jednak mieć ten samochód, żeby być niezależnym, nie czekać, aż druga osoba wróci skądś tam, więc na pewno będzie ten garaż dwustanowiskowy. I jak pisaliśmy, no to on będzie poszerzony o 2 metry i chyba nam tyle wystarczy, więc to tak. Ściankę z drzwiami przesuwnymi pomiędzy wiatrołapem i garderobą. To tak sobie pomyśleliśmy, że po prostu tam inaczej zaaranżujemy. Wiadomo, jeszcze nie ma pomysłów. Damian też mi zabronił myśleć i szukać, wiecie, kupować wazonów do domu, kiedy nawet jeszcze nie mamy dziury wykopanej w ziemi, także tak to wygląda. Oczywiście będziemy mieć ogrzewanie podłogowe w całym domu, bo na górze są kaloryfery, a my chcemy mieć podłogówkę w całym domu. I ogrzewać będziemy pompą ciepła. I być może kiedyś w przyszłości na dachu zrobimy sobie taras, jakieś schody z zewnątrz, ale ja na razie o tym nie myślę. To nie jest jakaś taka rzecz, że o to chcemy kruszyć z Damianem kopię, bo Bo ja raczej nie jestem za, mamy dwa balkony z jednej i z drugiej strony, no ale wiecie, jak dom będzie wybudowany, no to będziemy myśleć. Ulubione słowo Damiana, pomyślimy. Polecam stosować w każdym związku podczas budowy. Pomyślimy. Ok, czyli to była taka nasza pierwsza wersja, czyli usunąć komin, usunąć ściankę z garażu, poszerzyć garaż na dwa stanowiska, wiatrołap i garderoba, żeby były jednym pomieszczeniem, wtedy można więcej rzeczy zaaranżować. Podłogówka w całym domu, pompa ciepła, no i myśleliśmy o tym tarasie na dachu garażu, ale to może w przyszłości. I oczywiście tutaj Damian miał fajny pomysł, żeby zapytać o to, co najczęściej właśnie w tym projekcie jest zmieniane. No i firma Modern House nam odpisała, że panie często chcą mieć więcej blatów w kuchni, dlatego zmieniają to, wiecie, takie chude okno długie pomiędzy wyspą a frontami na to mniejsze, żeby sobie po prostu zrobić blat, więcej blatu roboczego. I klienci pytają o możliwość doprojektowania kominka w salonie, no ale my jakby się tym nie przejmujemy, bo nie chcemy kominka. No i finalna wersja tej naszej listy zmian, którą wysłaliśmy zanim podpisaliśmy umowę i kupiliśmy projekt, no to jakby jest bardzo podobna. Znowu wysłaliśmy, że nie chcemy mieć kominka, znowu wysłaliśmy informację, że garaż dwustanowiskowy, nie ma tej ścianki działowej, mamy ogrzewanie podłogowe wszędzie, jest pompa ciepła, ścianka między garderobą i wiatrołapem jest usunięta. I ja pomyślałam w kuchni, tak się zastanawiałam długo i rozmawiałam też z paniami, no bo to my najczęściej jesteśmy w kuchni. Mam obawy, że jeżeli płyta grzewcza będzie na rogu, tam na samym końcu tej wyspy, no to coś, <laughs> czy jakiś diabeł wcielony, który będzie mi przebiegał, nie wiem, ze schodów zbiegał z góry i biegł do salonu na taras, że jest w stanie zrzucić na siebie jakieś gorące, gorące jedzenie, to co ja będę w tym czasie gotować, więc chciałam po prostu zamienić zlew z płytą grzewczą. Mam nadzieję, że to jakoś do już wiecie, tego stanu, kiedy to będzie. Nie będę zmieniać zdania, na razie się tego trzymam, że chciałabym zamienić i płytę grzewczą mieć bliżej, a zlew jakby zamienić miejscami. I też wydaje mi się, że jeśli okap nie będzie, wiecie, wystawał tak na środku, to będzie to lepiej wyglądało. No ale zobaczymy.
I co tutaj jeszcze Damian pisał? Aha, zastanawialiśmy się nad tymi żaluzjami zewnętrznymi, czy trzeba zmniejszać wysokość i robić te 15 cm, czy też nie, ale w końcu znaleźliśmy takie, które nie potrzebują, więc nie obniżaliśmy nic, nic nie zmienialiśmy z oknami na parterze. W garażu jeszcze to też jest fajny tip, żeby dodać odpływ i dopływ wody, no bo zakładam, że coś można umyć, nie wiem, jakieś brudne, brudne rzeczy, czy to samochód, czy to jakiś rower dziecka, czy cokolwiek innego. Aha, no i podnieśliśmy ściankę kolankową, żeby na górze mieć po prostu wyżej sufity. I to chyba tyle z takich istotnych zmian. Czekamy na projekt, zamówiliśmy go, ma przyjść do nas pod koniec maja, a czekamy na niego tam chyba, nie wiem, to już Damian tutaj napisze w filmiku, ile na niego czekamy, bo ja już się zgubiłam nawet, przyznam szczerze, że nawet nie wiem, jaki mamy dzień, miesiąca, tak dużo rzeczy jest do załatwiania, no i oczywiście na bieżąco też każdy z nas pracuje. Także jak będziecie mieć pytania, no to piszcie w komentarzach, chętnie odpowiemy. Jak są stricte pytania do firmy Modern House, to też można do nich pisać, bo oni super odpowiadają. Także lista zmian, też ją wypiszemy, wypunktujemy. No i dajcie znać, co wy zmieniliście w tym projekcie 758G1, bo to jest nasz projekt.